W tym ćwiczeniu zaczniemy od pozycji wysokiej deski. Będziemy wzmacniać kręgosłup, górne i dolne mięśnie grzbietu. Popracujemy nad mobilizacją, aktywizacją centrum mięśni poprzecznych brzucha. Będziemy pracować na wciągniętym brzuchu, na wciągniętym pępku. Również wzmacniamy uda i pośladki. To ćwiczenie w pilatesie nazywa się Leg Pull Front. Zaczniemy od pozycji wysoka deska. Rozkładamy palce dłoni szeroko, opieramy ciężar ciała na nadgarstki i opuszki palców. Nadgarstki są pod barkami. Wyciągamy prawą, lewą nogę w tył. Łopatki ściągamy w dół, w stronę pośladków. Broda bliżej mostka. Ok. Aktywizujemy brzuch. Wciągamy pępek do kręgosłupa. Tu musimy mieć mocne, stabilne centrum. Długa szyja. Tak. Co ważne, trzymamy prostą linię. Nogi, plecy i głowa. Ok, zaczynamy. Wdech, z wydechem aktywizujemy brzuch, wciągamy pępek do kręgosłupa. I teraz na wdechu unosimy prawą nogę do góry. Obciągnięte palce, wdech do góry. I wydech spokojnie opuszczamy. Wdech do góry i wydech opuszczamy. Jeszcze wdech do góry. Wydech. Opuszczamy. Wdech do góry. Wydech opuszczamy. Wdech do góry. Wydech. Jeszcze wyżej wychodzimy. Ciągniemy nogę do tyłu, do góry, wydłużamy, trzymamy. Puszczamy. Cały czas pamiętamy o brzuchu. Wdech do góry, jeszcze wyżej podnosimy nogę. Jeszcze wyżej. Wydech. Wdech.
I wydech. Czujemy, jak pracują pośladki, brzuch. To bardzo dobre ćwiczenie wzmacniające, ale też wymagające. Wdech do góry, wydech. Jeszcze. Wdech jeszcze troszkę wyżej, wydech. Wdech. Wydech. I odkładamy. Czoło na matę, rozluźniamy plecy, chwilkę odpoczywamy. Ręce wzdłuż ciała, wdech nosem, wydech ustami. Dziękuję za uwagę. Czekam na ewentualne sugestie, komentarze. Zapraszam.